Cześć, witam serdecznie, z tej strony Kamstar, dzisiaj omówimy kolejne zadanie. Tym razem mamy zadanie, gdzie musimy wyeliminować doktora Dooma. No i jest to zadanie: Zlikwidowano doktora Dooma w domenie Doom 3 razy. Jest to quest dla składów, także możecie go zrobić razem ze znajomymi. Ja wam zaraz wszystko powiem, o co chodzi w tym questie. A wy pamiętajcie o subskrypcji, łapeczce w górę, żeby kanał dalej się mógł rozwijać. A jeśli coś kupujecie, na przykład karnet w nowym sezonie, to zachęcam do użycia mojego kodu SayKamstar, który jest na ekranie i w opisie, z góry dzięki. Dobra, jak wiecie, w poprzednich sezonach mieliśmy na przykład Kitka, Oceanę, bądź na przykład właśnie Julkę, które były takimi mitycznymi bossami. Musieliśmy je właśnie szukać na tych lokacjach typu Władze, Fortylla, bądź właśnie Koci Kącik. No i teraz mamy podobnie, tylko teraz właśnie mam nakaz zlikwidować tutaj Dooma, który tak samo jest właśnie po prostu bossem. Tutaj ten odcinek będzie bardziej teoretyczny, dlatego że tego questa generalnie no pokazać jest mega ciężko, także przynajmniej wam omówię, o co chodzi, żebyście byli pewni. Co musicie zrobić? Musicie po prostu lecieć sobie na domenę Dooma, to jest stary Pleasant Park, jak widzicie, zmieniła się nazwa i troszeczkę budowa tej miejscówki. No i jedyne, co musicie zrobić, to zabić bossa. Tutaj, jak widzicie, nie ma tych tak jakby no pomagierów i bossów, dlatego że po prostu jestem laboratorium bojowym. Tak samo na parzance nie znajdziecie tych bossów, więc musicie iść zwykłe solo, duo, składy bądź areny i po prostu szukać tego bossa. Ja próbowałem znaleźć właśnie spawn, gdzie on się pojawia, jednak nie ma jednego spawnu i po prostu musicie go szukać na lokacji. Quest, przyznam szczerze, jest dosyć ciężki, dlatego że obecnie każdy go tryharduje i tego bossa jest strasznie ciężko zabić. Może inaczej będzie wyglądała sytuacja na składach, bo tam 4 osoby będą szukały, więc dlatego ten quest prawdopodobnie jest po prostu dla składów, żeby właśnie łatwiej było go zrobić. Co ja mogę polecić? Mogę polecić, że właśnie jak po prostu sobie gracie i wam zależy na tym questiku, żeby go zrobić, najlepiej właśnie jak gracie z ziomkami, to po prostu latajcie sobie na tą miejscówkę i żeby każdy brał jakieś inne miejsce. Z tego, co widziałem, to raz się zrespił tutaj Doom, wydaje mi się też, że w tym domu się może respić, także mniej więcej tutaj go powinniście szukać. No i pamiętajcie o tym, że generalnie ten quest nie ma limitu czasowego, więc możecie go zrobić, kiedy będziecie chcieli. Dlatego ja też na przykład tak bym sugerował, że jeśli na przykład macie taki problem, no że nie możecie znaleźć tego bossa, czy coś nie chce wam się, to po prostu zostawcie sobie, jak będzie mniejszy hype na tego questika i wtedy będzie można na chillku go zrobić. Tutaj tak naprawdę chodzi tylko o to, żeby właśnie zabić Dooma, który jest bossem. I tutaj ten quest, jeśli właśnie ktoś nie czai, to ja mogę go po prostu przyrównać do questika, typu jaka zabij Kitka, zabij właśnie Oceanę, bo to jest tak naprawdę to samo, czyli po prostu musimy zabić tego bossa, tylko tutaj mamy zabić go 3 razy, więc jest tylko troszeczkę no, tak ciężej. No i tak naprawdę ten quest wyglądał tylko w taki sposób, więc nie ma to jakiejś magii, ale stwierdziłem, że warto właśnie go nagrać. Żebyście chociaż właśnie wiedzieli, co i jak z tymi questami, żebyście na przykład nie szukali właśnie po jakichś miejscówkach, tylko że zawsze lecicie na jedną tutaj na domenie czy coś, bo nie ma czegoś takiego właśnie jak pewny spawn, tylko po prostu one tam się pojawiają, te bossy, randomowo. Także dajcie znać, czy wam pomogłem, mam nadzieję, że wytłumaczyłem wam to chociaż właśnie tak teoretycznie, no bo też nie mam co pokazać, typu zabijam bossa, no nic to by raczej nie dało. Także co, ja bardzo wam dziękuję za uwagę i co, do następnego. Dzięki, jeśli macie pytania, to piszcie w komentarzach. Trzymajcie się, cześć!